Co jesz?
Miodek.
A dobry miodek? A pokaż, jaki dobry. No to jedz. On nie za słodki?
Za słodki.
To czemu jesz?
Słodki.
Ty lubisz słodkie rzeczy, tak?
Taki dobry.
A kto robi miodek?
Mama.
A z czego?
Witamin. Pszczół. Robią pszczoły miód.
Dobrze, a Adaś co powie? Kto robi miodek?
Od pszczół mama.
A pszczół mama robi miód? Tak? Ale pszczółki robią miodek, czy mama?
Mama.
Tak? A gdzie ona robi ten miód? Jak ona robi miód?
Normalnie.
No. A jak to normalnie się miód robi? Co, synu? Jak się miód robi normalnie?
Normalnie miód się robi.
Ale jak? Powiedz mi, jak?
Tak? I nakłada się.
Do słoika? Aha. Czyli nawet nie wiesz, jak się robi miodek, tak?
To tak naprawdę to pszczoły robią miód.
A jak one robią ten miód?
Przyniosą z ula innego i idą do swojego ula i robią miód wtedy.
A co robią w tym pierwszym ulu? Kradną? Ale co kradną?
Miód!
A ja myślałem, że zbierają nektar z kwiatków, pyłek.
Taki dobry. A Kwiatków pyłku. Przylecieli do kwiatka i robią miód, wsadzają do woreczka.
A gdzie mają ten worek?
W rękach jadą, jadą.
Pszczoły mają ręce?
Tak.
Aha.
Takie malutkie.
A może na plecy zarzucają ten worek z miodem, co?
Tak.
I co, gdzie go niosą?
I do ula i robią miód.
Aha. Plują, tak? I robią miodek.
No.
Super. To dobrze, że wiesz. A Adaś nie wie, jak pszczółki robią miód.
Ty mnie nagrywasz? A da się nagrywasz?
Tak.
A mogę zobaczyć mnie, jak nagrywasz?
Dobra, pomachaj, powiedz, że papa.
Papa.
Powiedz papa.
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 To jest ty.